Hej, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku w czerwcu <laughs> z Golden Creek kolejnym. Mamy 9 kryształków, ponieważ dotarła do nas jedna rodzina. Jest tam rodzina Nowak. Jest to Bartek i Jela ze swoimi 4 pociechami. Idziemy do Natalii i Hani dzisiaj, więc zapraszam do oglądania. Dobra, ja tutaj się orientuję od nowa, co one chcą. Prawo wcielone? Nie możesz być lekarką. Dobra, dobra, to nie będziesz lekarką. No to nie, no to na razie jesteś pielęgniarką i się to ciągle zmienia. Bo ty jedziesz już do pracy, zdążyłaś zjeść? No niestety. To weź prysznic szybko. Oj, no dobra. A, wydać bestseller. Ty chcesz być pisarką i robisz w czymś. No i rachunki 180! No tak, przecież one mieszkają w takim małym klocku, to one naprawdę dużo nie płacą. Ale ich dom to jest taki po prostu cudo. Taki jak ze slumsów jakiś. Ale jest tu przyjemnie. Siema. Łothar Głusiec. Uuu. Nie jesteś brzydki. Flirt. Nie, oczaruj, oczaruj. Przyjrzyj się Simowi, zobaczymy, czy go lubisz w ten sposób. Przyjrzyj się. To co? A, nic. A, nie, neutralnie. Nie, no to wywal go z domu. Pa. Ona chce rodziny. Tak, ona będzie zaraz stara. Trzeba jej kogoś znaleźć. Bo ona chce rodzinę mieć. Powitaj Beatę Figiel. Może lubisz ją w inny sposób? <gasps> Lubisz. Aha, że jej nie lubisz. Ty szlaufiaro, to idź mi stąd. Poszukaj pracy, która będzie lepsza. Idźmy na ten wywiad już. Oglądajcie razem, przyłącz się do oglądania. No i komputer się zepsuł. Nie karć, napraw komputer lepiej. Pisz powieść. Harry Potter. Miasto, Forsa, duchy, kajdanki, dziecko? Dziennikarstwo. <gasps> Tak tanio? No nie, to pisz powieść. Zaparz kawę w takim razie. Trochę nasze mieszkanie się zapuściło ostatnio. Weź ty wróć, posprzątaj, wyczyść kibel. O nie, ona się martwi, idź umyj. Jak się zdenerwuję, to kupię kulę z fatule, serio. Nie no, weź kogoś poznaj. Aaron Woźniak. Aaron Woźniak, on ładnie wygląda. Weź sobie Aarona Woźniaka. O! Siema John. Ej, podoba ci się John? O Jezus, minus 1000. Jezus, ty się martwisz, biedna. Wyślij mail. Do Aaron Woźniak. Patrzcie, ona się telepie. Kawa! Nie pij tego więcej! Serce jej stanie. Ja mam pytanie, a będziemy mogli zaprosić na randkę Aarona? Mogę.
Call back in the morning, I'm trying to sleep. Przez całą dosłownie turę próbowaliśmy zdobyć tą robotę, więc stwierdziłem, że twierdzę teraz, że nie ma to sensu. Brawo. Na 8 do pracy masz. Uuu, to do spania. O Boże, już się przestraszyłem, że mi umrze z głodu. Ona chce pisać powieści, więc ona niech rzuci pracę. Dobra, więc to już jest tyle w tej rodzince, więc lecimy do następnej. Witam was u Antka i Johnny'ego. Oczywiście Antek jest w pracy, John sobie siedzi, czyta książkę i nudzi się w sumie, ponieważ chce, żeby John miał kosmiczne dziecko. I jeśli on chce 5 razy zostać porwanym przez kosmitów, i jeśli zostanie porwany 5 razy i nie będzie miał dziecka, to ustawię mu je programem, bo po 5 razach on już powinien mieć dziecko, a jeśli dostanie dziecko, to dostanie i też ogólnie będą adoptować raczej dziecko, więc no. Johnny, wstawaj, idziesz wyzywać kosmitów. Halo, kosmici, porwijcie go, proszę. Ej, nie porwą go dzisiejszej nocy. Porwali! Ale już chciałem klikać, żeby przestał. Aż mi zeszedł spadł. O nie, kopnąłem w komputer. Wywali je nagranie. Oby nie. Pa! A tobie bardzo brakuje towarzystwa. No co ci zrobię? W pracy będziesz mieć towarzystwo. Rozmawiaj sobie z Teodorą Knopką. O! Leci. Przez domek?
Glamia.
Super, super, idź do pracy. John spóźnia się do pracy. No sorry, UFO go porwało. Umyj się i do spania. 19 to jest twoja pora snu. John, wstawaj. Szukaj kosmitów. Wezwij w sensie. Bo idealnie jak teraz cię porwą, to jeszcze w czwartek cię zrobimy, żeby porwali. A nie, bo to będzie poza turą już. Lepiej, żeby porwali tym razem. Halo? UFO? Halo, UFO? Nie porwało go. I towarzystwo podbudowane. A ty nie idziesz dzisiaj do pracy, no to trzeba zrobić jeść. A, macie pustą lodówkę. Ja już wiem wszystko. Taniec klasyczny. Nauczyć się swatać pary, zobaczyć wilka, nauczyć się fizjologii. Wstępujemy w związek. Oświadczyny. Oświadczyny brzmią jak dobry pomysł. Przed dziećmi no na pewno. Jedź gdzie chcesz. Z Antkiem.
Sepole, fuenenile se rodro? Hey.
Flirna. Oh, Klamash! Oh, piconda teto. Oh. Just
O, udało się. Wy chcecie małżeństwo! A nie oświadczenie. Aha, no dobra. To ślub robimy. Kiedy oboje macie wolne? Piątek. W następnej turze? Tak, zrobimy ślub w następnej turze, ma to sens. O Jezus. Jak potrzebowałem cutscenki, to jej nie było. Ej! Ubierz się, ubierz się! Do domu, do domu! No. I jedziemy! Samochód w cenie co najmniej 4200. Nie mamy tyle. Moje pytanie, możesz już wezwać kosmitów? Możesz. Dobra, to tylko wbij sobie ładniejszy pasek, dobra, lecimy. Nie, zjedz jeszcze. Weź talerz i wezwij kosmitów. Kosmici! Czemu nas nie porwaliście ostatnio? Kosmici! O! Bierzcie go! Błagam, dziecko, proszę! Dziecko, dziecko! O nie! Dzień dobry, terapeuto. Obraz to rzecz, którą chcę kupić. Już ci kupię obraz. No dobra, idź se pograj, ja czekam na niego. Ty, ja jakoś wykrakałem. O, a ten się cieszy, że wrócił. Where dziecko? John, wzywaj ich jeszcze raz. Zobaczymy, może będziesz mieć szczęście. Proszę. Tak! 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 Dwa razy podczas jednej nocy. I będzie pragnienie spełnione, że go 5 razy porwali. O Jezus, on znowu. Antek, wstawaj, ty już do pracy zaraz idziesz. Czemu nie przyjechało po ciebie auto? Idź do pracy w takim razie. Antek spóźnia się do... A bo ty energii nie masz. Ja złego tego patrzyłem. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie tego pięknego materiału. Komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę, mile dziewane. Ble, ble, ble. I mam nadzieję, że wam się podobało. Trochę krótszy, wiem, ale nie będę grał już 3 rodzin dzisiaj. Simsy doprowadzą mnie do szewskiej pasji. Widzimy się w następnym. Pa!